Bardzo się cieszę, że wybrał pan nasze biuro podróży. Z tego, co widzę, proszę pana, to wybrał pan Egipt. Czy pan został poinstruowany, jakie są zasady w hotelu? Tak. Czyli mózg panu działa i pan wie, na co pan się pisze. Tak, proszę pana. Twoim tak to się na bank dogadasz. To ja jeszcze tylko przypomnę, że przy jednym promilu przechodzi pan na herbatę, a przy dwóch promilach na wodę. Co pan mi za jakieś historie z dupy wyjęte opowiada? Przecież ja mam opłacony alkohol. Proszę pana, mi tylko przekazano, że mam panu przekazać. Pan mówi, co pan słyszy? Że ja mam wakacje za granicą przy herbacie spędzić? Co się pan spina? Ile docelowo pan będzie chciał wypić? No zero przecinek siedem dziennie trzeba wypić, tak? W takim przypadku, proszę pana, to ja się boję, że tylko będzie woda serwowana. Przecież na wakacjach wszyscy są w stanie nietrzeźwości. Proszę pana, proszę nie mierzyć wszystkich swoją miarą. Nie może tak być. No ale tak jest. Ale proszę pana, co pan mi tutaj ale? Ja nie jestem pierwszy raz na wakacjach, proszę pana, i w stanie trzeźwym to są ewentualnie koty, kurwa. Proszę pana, ja egipskańskiego prawa nie przeskoczę. Wie pan co, to ja, ja przemyślę, ja się zastanowię to, co pan do mnie mówi, bo ja nie wiem w ogóle, co pan do mnie mówi.